Urząd Miasta Sieradza, podobnie jak inne samorządy w Polsce, rozpoczęły od środy nadawanie uchodźcom z Ukrainy numerów PESEL. W sieradzkim magistracie cała akcja przebiega sprawnie i bez kolejek. Do tej pory w Sieradzu takie numery otrzymało już kilkudziesięciu Ukraińców.
W Sieradzu przyjęliśmy zasadę taką, że zapisujemy na wizyty, dlatego że proces nadania numeru PESEL jest dosyć skomplikowanym, skomplikowaną czynnością, która wymaga personalizacji osób, przetłumaczenia danych z dokumentów w języku ukraińskim, ale również i zaewidencjonowania osób po liniach papilarnych. Do dnia dzisiejszego kilkadziesiąt osób uzyskało już takie numery PESEL. Czekamy na nowe urządzenia, które będą służyły właśnie do pobierania odcisków linii papilarnych i mam nadzieję, że to jeszcze nam usprawni ten proces. Mam nadzieję, że jak przyjdą kolejne urządzenia, to kolejka, którą dziś mamy i zapisy już na maj dokonane, że ta kolejka skróci się. Staram się nie potęgować tutaj kolejek w samym Urzędzie Miasta, bo to by stanowiło dla nas ogromny kłopot. Taką rejestrację można dokonać telefonicznie i będziemy wydawali, wydawali te numery PESEL zgodnie z datą, która została wyznaczona. I chciałbym również podkreślić, że to nie wpływa na obsługę naszych mieszkańców, bo te czynności, które są związane z czy wznowieniem dowodu osobistego, czy nadaniem nowego dowodu osobistego, są w bieżącym, w bieżącej naszej pracy tak samo realizowane, czyli te nowe numery, które nadajemy, są realizowane przez nowych pracowników, ale również i przez pracowników, którzy w danej chwili są wolni i to nie wpływa w ogóle w żaden sposób na realizację zadań związanych z pracą Wydziału Ewidencji Ludności w bieżącej pracy.
Wniosek o nadanie numeru PESEL należy składać w pokoju numer dziewięć Urzędu Miasta Sieradza. Magistrat prosi o wcześniejsze umówienie wizyty pod numerem telefonu pięćset sześć osiemset dwadzieścia siedem sześćset trzydzieści. Jest on czynny w godzinach ósma czternasta i dostępny w języku ukraińskim. Informacje dotyczące rejestracji w języku polskim można uzyskać pod numerem telefonu czterdzieści trzy osiemset dwadzieścia sześć sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt osiem w godzinach siódma trzydzieści piętnasta trzydzieści. Niezbędne dokumenty potrzebne do rejestracji to paszport, karta Polaka, inny dokument ze zdjęciem, na przykład prawo jazdy, dokument potwierdzający urodzenie czy kolorowa fotografia o rozmiarze trzydzieści pięć na czterdzieści pięć milimetrów.
Ja gorąco zachęcam do tego, aby zerknąć na stronę internetową Urzędu Miasta, ale również i na informacje. Takie wszystkie dane otrzymają ci, którzy takich informacji potrzebują, czy ze strony internetowej, czy ze strony facebookowej, ale również i telefonicznie pod całodobowym numerem telefonu, który na tych stronach się znajduje. Ważne jest również, że rodzice mogą dzieci do dwunastego roku życia zaewidencjonować bez ich obecności, a wszystkie te, które skończyły już dwunasty rok życia, muszą się pojawić osobiście w Urzędzie Miasta.
Okay.